Blender Zelmer 491.5. W pudełku znajdziemy blender, pojemnik, nasadkę miksującą, ubijaczkę, dokumentację oraz głowicę do ubijaczki. Blender ma moc 700 W. Urządzenie posiada 15 stopni regulacji prędkości. Nasadka miksująca jest wykonana ze stali nierdzewnej, co umożliwia miksowanie potraw na gorąco i zapewnia długotrwałe, bezawaryjne działanie. Blender posiada także funkcję turbo. Dołączony pojemnik ma pojemność 1,2 litra. Blender ma także specjalne zabezpieczenie przed zwolnieniem się końcówek. Dzięki niemu przygotujemy zupy krem, koktajle i wiele innych dań.